Cześć, ja jestem Anka i zapraszam Cię na wspólną praktykę jogi. Przed Tobą poranna joga energetyzująca. Doda Ci ona energii na cały nowy i piękny dzień. Daj łapkę w górę, rozwij matę i podążaj za mną. Zaczynajmy. Usiądź wygodnie w siadzie skrzyżnym z wyprostowanymi plecami. Zamknij oczy i oddychaj spokojnie. Przed Tobą krótka praktyka, która doda Ci energii na cały dzień. Weź jeszcze jeden wdech nosem i spokojny wydech ustami. Ostrożnie otwórz oczy. Z wdechem unieś ręce w górę, weź nową energię i z wydechem dłonie do klatki. Z wdechem unieś ręce w górę i z wydechem z plecami prostymi twist na prawą stronę. Długi kręgosłup. Oddychaj spokojnie. Wdech, ręce góra i wydech, twist na lewą stronę. Plecy proste. Z kolejnym wdechem ręce góra, wróć do centrum i z wydechem ręce do klatki. Odłóż dłonie na kolana. Z wdechem otwórz klatkę piersiową, spójrz w górę i z wydechem koci grzbiet, pępek do kręgosłupa. Jeszcze dwa razy. Wdech, spójrz w górę, otwórz klatkę i wydech, zroluj swoje plecy w tył, pępek do kręgosłupa. Jeszcze raz, wdech i wydech, koci grzbiet. Doskonale, wróć do centrum. Z tego miejsca znajdź swoją drogę do czterech punktów. Kolana pod biodrami. Następnie przesuń ręce daleko w przód. Odłóż czoło na matę. Pozostań tutaj lub jeśli chcesz iść dzisiaj krok dalej, to spójrz przed siebie. Dzięki temu otworzysz swoją klatkę piersiową jeszcze bardziej. Długie, spokojne oddechy. Nieważne, w której pozycji jesteś, powolutku wycofaj się z niej. Doskonale, dłonie pod barkami. Następnie unieś kolana w górę, mocny core, trzymaj. Przesuń biodra daleko w tył i unieś je w górę. Doskonale, twój pierwszy pies z głową w dół. Uginaj raz prawe, raz lewe kolano. Długi kręgosłup, biodra skierowane w sufit lub w niebo, zależy gdzie praktykujesz. Doskonale. Możesz poruszać głową. Tak, tak, nie, nie. Doskonale.
Oczywiście możesz dalej uginać raz prawe, raz lewe kolano, tak jak czujesz. Długi kręgosłup. Super. Zatrzymaj się w statycznym psie. Weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Następnie małymi kroczkami podejdź stopami w stronę dłoni. Możesz ugiąć kolana, głowa ciężka, plecy rozluźnione. Następnie bardzo powolutku, kręg po kręgu zroluj się w górę. I unieś ręce w górę, pięknie otwórz klatkę piersiową i z wydechem dłonie do klatki. Super! Z kolejnym wdechem ręce góra i wydech z plecami prostymi spłyń w dół, ale możesz mieć ugięte kolana, głowa do kolan. Wdech, długi kręgosłup, spójrz przed siebie. Wydech, głowa do kolan. Prawa noga w tył. Dołącz lewą, trzymaj plank. Następnie odłóż kolana na matę, skieruj klatkę w stronę maty. Połóż się na macie i mała kobra, zroluj barki w tył, otwórz klatkę piersiową. I rozluźnij czoło do maty. Wypchnij się w górę, biodra daleko w tył i spotykamy się w psie. Weź głęboki wdech nosem i rozluźniający wydech ustami. Złącz stopy. Z wdechem prawa noga góra, ale otwórz swoje prawe biodro, czyli przenieś prawą stopę daleko w lewym kierunku, barki w jednej linii. Trzymaj, zostań tutaj lub jeśli chcesz iść krok dalej, odłóż swoją prawą stopę na macie i oderwij prawą rękę od maty. Piękna rockstar pose. Otwórz klatkę piersiową. Doskonale, trzymaj. I powolutku wróć tą samą drogą do psa. Unieś prawą nogę w górę i teraz przenieś prawą stopę między dłonie. Odłóż lewe kolano na matę. Prawa stopa pod prawym kolanem. Pięknie. Oderwij prawą rękę od maty. Otwórz swoją prawą stronę. Doskonale. Następnie możesz zostać tutaj lub oderwij lewe kolano od maty. Trzymaj piękny skręt. Z kolejnym wdechem otwórz się jeszcze mocniej i z wydechem obydwie ręce na matę. Odłóż kolano na matę. Doskonale. Z kolejnym wdechem ręce góra, low lunge. Otwieraj klatkę piersiową. Pięknie. Prawa ręka do prawego kolana. Z wdechem lewa ręka góra i z wydechem wyciągnij się mocno w prawą stronę. Poczuj piękne rozciągnięcie lewego boku.
Z kolejnym wdechem low lunge, ręce góra, otwórz się jeszcze mocniej i z wydechem dłonie do klatki. Lewe kolano oderwij od maty i przejdź lewą stopą w przód. Wdech, długi kręgosłup, spójrz przed siebie i wydech, głowa do kolan. Z kolejnym wdechem długi kręgosłup, unieś się w górę, otwórz klatkę piersiową i z wydechem ręce do klatki. Wdech, ręce góra i wydech z plecami prostymi, spłyń w dół, głowa do kolan. Wdech, długi kręgosłup, spójrz przed siebie i wydech, głowa do kolan. Lewa noga tył. Dostaw prawą. Twoja wersja winiasy. Kolana na matę lub jeśli chcesz iść krok dalej, to przejdź przez normalną czaturangę, przez małą kobrę lub psa z głową w górę, w obydwu wersjach barki daleko od uszu i spotykamy się w psie. Długi wdech nosem i długi wydech ustami. Złącz stopy. Z wdechem lewa noga góra. I tym razem otwórz swoje lewe biodro, czyli lewa stopa wędruje daleko w prawym kierunku. Barki w jednej linii. Zostań tutaj lub znowu pójdź krok dalej i odłóż lewą stopę na macie, oderwij lewą rękę od maty i otwórz się w swojej pięknej rockstar pozie. Doskonale, trzymaj. I powolutku wróć tą samą drogą. Lewa noga góra. Pięknie. I teraz lewa stopa między dłonie. Odłóż prawe kolano na macie i oderwij lewą rękę od maty. Piękny twist. Zostań tutaj lub jeśli chcesz iść krok dalej, to oderwij prawe kolano od maty. Trzymaj i oddychaj spokojnie. Z kolejnym wdechem otwórz się jeszcze mocniej i z wydechem dłonie do maty. Odłóż kolano na macie. Z wdechem ręce góra, low lunge. Otwórz klatkę piersiową. Pięknie. I teraz lewa ręka do lewego kolana, z wdechem prawa ręka góra i z wydechem prawa ręka mocno w lewą stronę. Poczuj piękne rozciągnięcie prawego boku. Oddychaj spokojnie. Z kolejnym wdechem obydwie ręce góra, otwórz klatkę piersiową i z wydechem dłonie do maty. Oderwij prawe kolano od maty i przejdź prawą stopą w przód. Wdech, długi kręgosłup, doskonale. I wydech, głowa do kolan. Z kolejnym wdechem unieś się w górę, ręce góra i z wydechem dłonie do klatki.
Doskonale. Wdech, ręce góra, weź nową energię. I z wydechem z plecami prostymi spłyń w dół, głowa do kolan. Ostatni raz wdech, długi kręgosłup i z wydechem głowa do kolan. Twoja wersja winiasy, zrób krok w tył lub od razu skocz do czaturangi. Następnie mała kobra lub pies z głową w górę. I spotykamy się w psie. Pięknie. Weź głęboki wdech nosem i długi wydech ustami. Doskonale. Następnie zroluj się do planku jak fala i możesz odłożyć kolana na matę lub bardzo powoli zejdź w stronę maty. Powolutku. Doskonale. Połóż się na macie. Wyciągnij nogi daleko w tył, wyciągnij mocne ręce w tył i z wdechem w jednym momencie unieś nogi w górę i tułów. Trzymaj, trzymaj. Doskonale, napięte całe ciało, od palców stóp po palce dłoni. Doskonale, trzymaj, trzymaj. Z kolejnym wdechem unieś się jeszcze wyżej i z wydechem rozluźnij czoło do maty. Możesz pokołysać biodrami w prawą i w lewą stronę. Pięknie. Odłóż dłonie blisko klatki piersiowej, wypchnij się w górę i przejdź do pozycji dziecka. Wyciągnij ręce daleko w przód, odłóż czoło na matę. Uspokój swój oddech. To będzie piękny dzień. Następnie przenieś ręce daleko w tył. Jesteś teraz małą kuleczką. Możesz pokołysać się na boki, z prawej na lewą stronę, tak jak czujesz, tak jak twoje ciało ci podpowiada. Uspokój swój oddech. Bardzo powolutku, kręg po kręgu, zroluj swój kręgosłup w górę. Ostatnia podnosi się głowa. Uśmiechnij się do siebie i usiądź jeszcze raz w siadzie skrzyżnym, tak jak na początku naszej praktyki. Zamknij jeszcze na chwilę oczy i z wdechem unieś ręce w górę. I z wydechem dłonie do klatki. Podziękuj sobie za tą praktykę. To będzie piękny dzień. Namaste. Dziękuję Ci bardzo za dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!